Różne mądrale ze szklanych ekranów opowiadają nam, że płód nie jest człowiekiem. Tymczasem bohaterami adwentowych Ewangelii są dwie kobiety i dwa płody. I tutaj te płody odgrywają kluczową rolę. To niesamowite. Maryja i Elżbieta. Jezus, który jest w łonie, i Jaś Chrzciciel, który jest w łonie. I Ewangelia opowiada o ogromnej potrzebie spotkania się Boga z człowiekiem. Zobaczcie, Jezus się jeszcze nie urodził, jeszcze jest adwent. Jezus jeszcze się nie urodził, ale już biegnie. Już biegnie. Tylko nie na swoich nogach. <laughs> Na nogach Maryi biegnie do Elżbiety. Jeszcze nie ma nóg, a biegnie. Czy to nie cudowne? Że okazuje się, że to nie my mamy nieposkromioną potrzebę przyjścia do Boga, tylko Bóg ma wielką potrzebę przyjścia do człowieka. Spotkania się z Tobą. On ma taką potrzebę. To nie Elżbieta biegła do Matki Bożej. To Matka Boża z Jezusem biegnie do Elżbiety. Tak jest. I Jezus motywuje swoją mamę do tego, by biegła. Nie może się doczekać tego spotkania z drugim człowiekiem. I to z kimś, który jest w tym samym, że tak powiem, formacie jak on, czyli z drugim płodem. Ja znam kilka kobiet, które były w ciąży, czy które są w ciąży, w stanie błogosławionym. Jak one o siebie dbają, nie chodzą po schodach. Mąż mówi, pamiętaj ukochana, tylko winda. Tak, a Maryja, jest napisane, biegnie z pośpiechem do Elżbiety. W góry, w góry. Słowo tutaj użyte sugeruje, że te góry były miejscem mało dostępnym, gdzie z trudnością się dociera. I tak sobie myślę, jak niełatwo Bogu jest dotrzeć do człowieka. Trudno jest Bogu dojść do człowieka, do mnie, ale Maryja poszła z pośpiechem, bo ta droga do człowieka zawsze jest pod górkę. To nie my mamy pod górkę, to Bóg ma pod górkę. Ale Maryja idzie z pośpiechem, bo niesie Jezusa. Tak, kiedy się ma Boga w sercu, nawet przeszkody ułatwiają drogę.
I zanim Jezus zaczął chodzić, bo się jeszcze nie urodził, zanim Jezus wypowiedział jakieś pierwsze słowo, zanim w ogóle uczynił jakikolwiek cud, już udał się do drugiego człowieka, w niej, w Maryi. Ona umożliwiła mu to spotkanie, zanim urodził się jako człowiek. Zainspirował swoją matkę w tak trudno dostępne miejsce, że on pragnie dotrzeć do ciebie, może do człowieka zagubionego w gęstwinie swoich grzechów, tak trudne, dostęp, niedostępne miejsce, a Maryja niesie do ciebie Jezusa. To komu zależy na tym spotkaniu tak naprawdę? Nam czy Bogu? Kto tu kogo wygląda? Kto tu przeżywa adwent? Hmm. Chcę powiedzieć, że nie my przeżywamy doskonale adwent. Chciałbym powiedzieć, że to Bóg ma swój adwent. My często nie czekamy na Mesjasza. My często czekamy na święta. Ale to Bóg nie może się doczekać spotkania. Ileż z nas mogłoby powiedzieć: Boże, tylko żeby jeszcze nie przyszło Twoje królestwo. Oczywiście, Panie Jezu, kocham Cię, ale nie daj Boże z Tobą być. <laughs> Kiedyś pytam się na kazaniu młodzieży akademickiej, bo byłem duszpasterzem kiedyś. Mówię, podnieście rękę, kto z was chce być w niebie? O, wszyscy oczywiście. Więc drugie pytanie zasadnicze. Kto chciałby być w niebie dziś? Brak chętnych. Oczywiście, Panie Jezu, kocham Ciebie, ale, ale sąsiedzie proszę przodem. Kto tu tak naprawdę chce, żeby Królestwo Boga przyszło? Kto tu chce przyjść? Kto tu tak naprawdę kogo wygląda? Ewangelia to pokazuje, że Bóg przeżywa adwent, że to Jezus biegnie. Nie potrafi zrobić jeszcze kroku, a już idzie w Maryi. On tęskni. Ja często pobożnie udaję. Więc możemy przeży- uczyć się przeżywania adwentu od samego Boga, bo wbrew takiemu narzucającemu się schematowi, że Bóg, skoro jest wszechmogący, na nic nie może czekać, tymczasem czeka. U Izajasza, od Izajasza siedemset lat, od Abrahama tysiąc osiemset lat. Od zawsze czekał na ciebie. Od zawsze na ciebie. Kiedy Jezus wisiał na krzyżu, to o czym myślał? O kim? O tobie. Więc to Bóg czeka na człowieka, dzięki któremu Jego słowo się wypełni. On. I tu nie chodzi, że gdzieś ponad nami istnieje wszechmogący Bóg. To On chce wejść dziś z tobą w relację. Pozwól Mu tylko na to.
Kiedy Maryja weszła do Elżbiety, wypowiedziała pozdrowienie. I jest napisane, że poruszyło się dzieciątko w jej łonie. Poruszyło się. Dosłownie jest słowo zatańczyło to dzieciątko. Mały Janek zatańczył, w zasadzie powinniśmy powiedzieć Jaś. Kiedy Maryja przychodzi z Chrystusem, nasze serca niech tańczą. I zawsze, kiedy przychodzę do kościoła, to po to, żeby głos Słowa Bożego też poruszył się w moim wnętrzu, żeby poruszył mnie. Kiedy kapłan do ciebie mówi słowo, to zawsze jest rodzaj jakiegoś takiego pukania duchowego. Tylko otwórz swoje serce. Bo Elżbieta nie otworzyła drzwi na łańcuchu bezpieczeństwa. I kto tam jest? <laughs> Tylko otworzyła na tyle szeroko, że Maryja z Jezusem mogła wejść. Więc kiedy przychodzisz do świątyni, kiedy czytasz Słowo, kiedy słyszysz Słowo, to po to, żebyś otworzył serce, żeby to serce poruszyło ciebie, żeby zmieniło ciebie, żeby otworzyło ciebie na Chrystusa, który jest Słowem. I to jest wiara, spotkanie z Bogiem. To jest wiara, wielokrotnie słyszymy w Ewangelii. Jeden człowiek jest trędowaty, spotkał po prostu Jezusa i mówi: byłem trędowaty, ja żyję, ja jestem czysty. Inny był ślepy, spotkał Jezusa i mówi: byłem ślepy, ja widzę. Inny był głuchy i mówi: nic nie słyszałem, a ja słyszę. A ostatni był trupem, Łazarz, i mówi: byłem trupem, a ja żyję. Więc tego życia każdemu życzę. Życia tu z Bogiem i w wieczności. Co daj Boże, żebyśmy tam kiedyś byli sąsiadami. Na wieki wieków. Amen.